Witam po długiej przerwie. Ja i ten poradnik będzie dotyczył, jak na przykład zgrywać save'y do Minecrafta. To jest y, proste, tylko za zależy, jaki save się pobiera. Nie zawsze chce wejść. Wpisujemy sobie Minecraft save. Ja sobie pobiorę jakiegoś linku z YouTube'a. Nie wiem, wejdę w ten pierwszy tutaj. Na przykład to. To sobie możemy wyłączyć. I mamy. W archiwumie WinRAR powinno być. Wpisujemy procent data procent, roaming, Minecraft i mamy save. Gdzie jest ten save? Aha, tutaj. I nie możemy go wrzucić tak, bo nie zadziała. Ja jeszcze kilka usunę sobie, bo zależy, ile mamy miejsc, ile zrobiliśmy. Tym więcej save'ów, tym mniejsze, że tym mniejsze szanse są, że mam, będziemy wejdzie nam. Po prostu wrzucimy tu, ale nie wejdzie. I trzeba to otworzyć i tutaj. Tak, przerzucamy. I jeszcze pokażę, że działa. Ja akurat gram na teksturze. Hmm. Ale dobra, to wyjdę z tekstury. Mamy. No i mamy save. Widać, działa wszystko. Jest ok. Ja i tak ten save sobie usunę. Raczej grać na nim nie będę. Chyba że... Ale ten pomnik musi zniknąć. No i to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się żegnam i do następnego odcinka. To jeszcze wyjdę z Minecrafta.